Hello kochani, witam się z wami w aucie. Wyjeżdżamy zaraz właśnie już na wjazd na ferie. Ja się już tak nie mogę doczekać i no mega fajnie, że jedziemy. W końcu nam się udało, bo nie byliśmy rok temu w takim wyjeździe narciarskim. Także no mega się cieszę i to jeszcze do Włoch. Jest godzina 5:30 chyba. I ogólnie ja, oprócz tego, że mam katar, to dosłownie byłam dzisiaj na 18 i tak jakby nie poszłam spać. No, także my teraz wyjeżdżamy i czeka nas 10 godzin podróży, także dużo. Ale pewnie będę głównie spała, no bo jestem zmęczona. Bo jakby nie opłacało mi się iść spać, bo spałabym tylko godzinę, więc tak jakby, wiecie, jeszcze musiałam się spakować do końca, więc by się nie opłacało, więc stwierdziłam, że po prostu pójdę, nie pójdę spać i teraz pójdę sobie spać. Widzimy się tak jakieś kilka godzin. Już jesteśmy, dojechaliśmy. Teraz jestem na holu pokojowym. I ogólnie my mieszkamy w jednym pokoju. W drugim mieszka moja przyjaciółka. Teraz idę właśnie do dziewczyn. No teraz też jest moja siostra, a potem wam pokażę nasz pokój. I jeszcze jakby jedna ekipa od nas ma przyjechać jutro dopiero. Dzisiaj przyjechaliśmy, już jest w ogóle 20. Także no, ale serio, ten hotel jest tak ładny, tak ładnie zrobiony. Dużo takich właśnie elementów drewna i tak dalej. Mamy w ogóle przepiękny widok na basen. Także potem też wam pokażę. I teraz będziemy sobie jeść kolację. Idę teraz do dziewczyn. Czekajcie, bo się tutaj tak pogubiłam, bo tu jest serio tyle korytarzy, że ja nie wiem, gdzie ja mam iść tak trochę. Ale chyba dobrze idę, chociaż nie wiem. Jezu, nie, ja się chyba zgubiłam. Dobra, na spokojnie. Ej, serio, to jest tyle labiryntów, że nie wiem. Jutro z rana już na narty jedziemy, także się... Albo w dół. Pojedziemy windą, bo na windzie są numerki, a są numery pokoi. Także pojedziemy sobie windą. Ja tak się cieszę. Jest serio tak fajnie, jest taki ładny hotel, przysięgam. Trzeba chodzić w kapciach.
Aha. A, czemu tutaj? Jezus, ja nie wiem. Nie, wszędzie się chodzi w takich kapciach. No albo w jakichś kroksach, po prostu kapciach, bo trzeba mieć ogólnie po prostu czyste... Trzeba mieć czyste buty. Tutaj, bo są takie wykładziny w sumie wszędzie. Dobra, może drugą trasą też będzie dobrze. I w ogóle tu są baseny, jest sauna, także i te narty jeszcze. Po prostu idealnie. Tutaj mamy drzwi. Tutaj się idzie i jest łazienka. O. Tu już poukładałam sobie rzeczy. Jakieś kosmetyki, takie tu. Tu też wystawiłam sobie na taką jakby, nie wiem co to jest, no taka podkładka. I jakieś rzeczy do skincare i takie tam. No prysznic. Także tak, to jest łazienka. Jest salon. Tutaj się wchodzi i jest sypialnia jedna. I chciałam wam pokazać właśnie widok, ale teraz już zgasili jakby basen. Ale wcześniej jakby tam jest basen. I wam jutro pokażę może. Albo zdjęcia wam wstawię, no pewnie wam i tak pokażę jutro. Ale on się tak świeci fajnie. I ja mam tu swoje łóżko. No jakaś szafka, sobie też rozłożyłam już rzeczy. Wszystko. I tu mam szafę. Też już sobie rozłożyłam rzeczy. Tutaj na górze mam bieliznę i na narty bieliznę termiczną, piżamę. I tu mam jakieś spodnie, dresy. Tutaj mój taki kapturek. W tym mam kostiumy, bo jest tu basen. Tak, i tu mam na samym dole bluzki, bluzy. No i tutaj mam szlafroki. Patrzcie, jaki widoczek. Mega ładnie. Tu jest właśnie ten basen. Witam Was w pierwszym dniu. Bardzo lubię tą wodę. Ma fajny zapach takiej wiśni.
Zrobiłam sobie warkocze. Jest 9:00, także zbieramy się. Lecimy na saunę i na basen, także mega fajnie, bo w ogóle te baseny są podgrzewane. Także już się nie mogę doczekać. Hello kochani, witam was w kolejnym dniu. Ja jestem już po nartach. Ogarnęłam się, w sensie ubrałam się po prostu w jakieś luźniejsze ubrania. My jakoś wracaliśmy o 16, bo tam stoki są do 16:30. O 16 mieliśmy pociąg, bo tam sobie jeździmy jakby z hotelu pociągiem. On jest jakby mega blisko nas i stacji narciarskiej. A mam też plan potem oczywiście pójść na saunę, na basen. Ale powiem wam, że wczoraj byłam dłużej w takiej, bo tam są ogólnie różne sauny. Macie saunę taką mega ciepłą, mniej ciepłą, taką fińską, taką oparową jakby, że tak super się potem czułam. Jeszcze miałam taki lód na okład i po prostu cudownie, także pójdziemy na pewno. Takie supły po nartach z warkoczy. Hej kochani, stwierdziłam, że do was się odezwę, bo już wróciłyśmy z nart. Dzisiaj był czwarty dzień. Wczoraj w sumie nie odezwałam się do was po tym, jak mówiłam wam o tej samej i tak dalej. A tam jakieś urywki wam nagrałam. I dzisiaj właśnie byłam na nartach i wróciłam. W sumie codziennie wracamy koło 16 do domu. Dzisiaj byliśmy jakby w innym rejonie. Jechaliśmy jakby pociągiem trochę w inne miejsce, bo jakby my mamy karnet na całe Dolomity tak naprawdę. Więc no tego naprawdę jest dużo tych ośrodków. Przebrałam się i stwierdziłam, że muszę trochę porobić czegoś z chemii albo z biologii. Wczoraj już robiłam trochę biologii, No bo jednak wiecie, mimo tego, że tutaj jest, no to muszę coś robić też. Więc wzięłam sobie właśnie teraz iPada i będę robiła chemię. Jakieś tam rzeczy mam z PH chyba do zrobienia. Także będę to robiła. Potem mam plan pójść oczywiście na saunę i na basen, bo tutaj niestety to wszystko jest do 19:30. Także no mamy jeszcze 2 godziny do zamknięcia. Więc myślę, że tak pół godziny teraz ja zrobię na zadania. O 18:00 pójdę sobie na basen i na saunę. Tak. No i potem pewnie też będę robiła coś z nauką, albo będziemy coś robiły z dziewczynami, bo też tutaj wiecie, ze mną są moje przyjaciółki, z którymi w sumie bardzo często jeździmy, no i moja siostra, z którymi bardzo często jeździmy na narty. Także będziemy pewnie coś robiły razem. Zobaczymy. W ogóle w saunie jest taka jakby strefa. Dzisiaj wam może nagram tą strefę, co tam wszystko się znajduje. To jest jakby taka strefa, w której macie salę do wypoczynku, salę do przebrania się, wiadomo, łazienki i tak dalej. Ale też jest jakby taka strefa, w której są jakby, jest kran normalnie i są herbatki, można sobie zrobić herbatę, jakąś wodę z cytryną. Także to jest tak super wszystko zrobione. A na nartach ogólnie mało nagrywam, bo ciężko mi jest cokolwiek nagrać. Także ja lecę się uczyć. Zrobiłam sobie właśnie chemię i ogarnam w ogóle godzinę. Ale już właśnie wchodzę na basen, także lecimy. Właśnie jestem już ubrana na narty. Bielizna nie należy do najfajniejszych outfitów, jeśli chodzi o wygląd, ale po prostu mam, wiecie, zwykłe czarne leginsy i bluzkę termiczną. Jeszcze ogólnie tu jeszcze mam tusz, ale go jeszcze nie zmyłam. I zaraz będziemy jeść śniadanie i zbieramy się na narty. Czy na to ubieram jakiś polar albo taką puchówkę. I co? Może wezmę dzisiaj w ogóle aparat ten. Może porobimy jakieś fotki na stoku albo w gondoli. Może wezmę w sumie. Zabieram takie długie skarpety. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie fajnie i że nie będzie jakoś dużo ludzi. Wczoraj byliśmy na takiej innej... Mówiłam wam w sumie wczoraj. Wczoraj byliśmy na takim jakby innym ośrodku. Ale w sumie to chyba mi się bardziej podoba tutaj. U nas. I chcę sobie jeszcze dorobić trochę makijażu. Trochę bronzera sobie dam, korektoru. Bo teraz tylko rzęsy w sumie. Myślę, że widzimy się już na stoku. Ja będę coś tam nagrywać. Wezmę outfit. Skarpety.
Ja właśnie wróciłam z nart i będziemy się przygotowywać na basen. I tak, najpierw się przebiorę chyba w kostium. Ubrałam taki zwykły czarny, po prostu częściowy. I muszę sobie zmyć też rzęsy, żeby mi się nie rozmazały. Biorę klapki, szlafrok jeszcze.